Mogę powiedzieć, że to jest bardzo przyjemne uzależnienie od ciebie. Witam ponownie Sanah w naszym studiu i jak zawsze możemy powiedzieć, że jesteśmy z premierą, bo czekaliśmy na zapowiedź kolejnej odsłony i doczekaliśmy się premiera i płyty, i premiera singla, który znamy doskonale, Miłość jest ślepa.
Witam. Tak.
Co się dzieje e, u ciebie, jak pojawia się nowa płyta twoja?
Bardzo się ekscytuję i czuję, że odchodzi ta ode mnie pewna, ba- bardzo ważna część mnie. <laughs> Jest mi trochę smutno, ale też myślę, że ta radość <laughs> z tego, że mogę się dzielić tymi piosenkami, jest dużo, dużo większa niż ten smutek, że się kończy pewna ważna era w moim <laughs> życiu. I biorę się za kolejne rzeczy po prostu, za kolejne projekty, kolejne płyty i, i to jest super uczucie.
Mamy prezent specjalny, bo słuchaliśmy tej kompozycji na głos i e, pianinko, fortepianik, Miłość jest ślepa, a teraz w wersji akustycznej. Czy taka muzyka bez aranżów pełnych jest dla ciebie, nie wiem, bardziej wzruszająca, bardziej bliska?
Na pewno wtedy bardziej się też skupiam na tekście, więc lubię, jak ten tekst już gra pierwszą rolę, że nawet jak beat znika, czy tam inne brzmienia, które też kocham, bo Miłość jest ślepa jest tyle tych, nie za dużo, ale jest trochę tych brzmień, które uwielbiam i skrzypce i w ogóle to pięknie dopełnia tę piosenkę. Dla mnie ona była, no to było bardzo naturalne, że, to, że takie rzeczy się tam pojawiły. Ale jednak wersja z pianinkiem, no, dotyka mnie na swój wyjątkowy sposób i, i cieszę się, bo mogę jeszcze bardziej się skupić na tekście i jeszcze bardziej mnie to porusza przez to.
Miłość jest ślepa, słuchajcie, wzruszajcie się z płyty Kaprysy, premierowo, akustycznie. A po północy na naszym kanale YouTube pojawi się także to nagranie.
Kochanie mnie to jak pory roku, po miesiącach mroku słońce świeci za chmur. Kochanie mnie to poza doskoku, nad przepaścią głęboką, potem już tylko w dół. Kochanie mnie jak zima w pergoli, mróz to ci przy fasoli, a ty liczysz na cud. Uciekam, ale idę powoli, może ktoś mnie dogoni, ale dosyć mam szkód. Słyszę, jak ptak o tym śpiewa, kwiaty, trawa, cały świat. I potoki, i drzewa gawędzą sobie tak. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu nie zerkaj, bo zamienisz się w soli słup. Smaczna jak bułka tarta, sucha Mozarta i kochaj róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już. Kochanie mnie to jak ze storczykiem, bo się wiąże z ryzykiem, padnie drugiego dnia. Kochanie mnie jak walka z nawykiem, nie pozbędziesz się mykiem, a ta batalia trwa. Więc uciekam i się ratuję krzykiem, cichym, ciemnym kącikiem, potem już cicho sza. Czy za błędy mogę przelać ci blikiem? Ja mam problem z cennikiem, dobrze wie kto mnie zna. Słyszę jak ptak o tym śpiewa, kwiaty, trawa, cały świat. I potoki, i drzewa gawędzą sobie tak. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu nie zerkaj, bo zamienisz się w soli słup. Smaczna jak bułka tarta, słucha Mozarta i kocha róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu nie zerkaj, bo zamienisz się w soli słup. Smaczna jak bułka tarta, słucha Mozarta i kocha róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już.